Cześć! Dzisiaj rano opublikowałem test Cupry Leona i jeden z pierwszych komentarzy był oczywiście: gdzie jest Zachar? Więc żeby nie było tak, że mnie na moim kanale, na moim własnym kanale nie ma, postanowiłem nagrać na gorąco, zaraz po śniadaniu, komentarz do filmu o Cuprze Leonie. I tematem przewodnim będzie polska edycja konkursu Car of the Year Polska, ale poruszę w tym filmie też parę innych tematów. Zaczynamy od Cupry. Jak wiecie, test poprowadził Kamil i odpowiadając na pytanie, gdzie jest Zachar, odpowiadam, jestem jeszcze w Portugalii. Jest tu w miarę ciepło, choć to nie jest kluczowe, ja jestem chłopak z Kazachstanu, mróz mnie nie rusza, ale przede wszystkim jest tu czym oddychać. Wiadomo, jaka jest jakość powietrza w Polsce w zimie, więc od kiedy Milena się urodziła, uznaliśmy, że to jest ważne. Zresztą z powodu histerii z COVID-em moje dziewczyny w ogóle nie chcą się nigdzie stąd ruszać, więc skoro już po raz pierwszy w życiu w tym roku mogę zwolnić, to dlaczego nie wykorzystać tego i nie zostać tu dłużej na całą zimę, a może i wiosnę. Zobaczymy. Kamil sobie świetnie radzi, moim zdaniem. A ja po paru miesiącach odpoczynku tutaj i już w sumie trochę się stęskniłem za pracą i będę się na kanale pojawiał w takich oto dodatkowych filmikach nagrywanych z Portugalii. Zresztą z Polski też mam jeszcze kilkadziesiąt swoich testów nagranych w ramach testów aut używanych, a wciąż jeszcze nieopublikowanych. Przy okazji przepraszam wszystkich, że musicie tak długo czekać, ale mniej zacząłem publikować, taśma zwolniła. No więc tak, wracając jeszcze do Cupry. Było tam ciekawa historia ze słowem gównoburza.
I dla poczucia, że mamy wyjątkowy samochód, który chociaż nie ma pod maską V8, to na swój sposób gardzi tą całą ekogównoburzą.
Takie słowo wybrzmiało w teście. My z Kamilem zawsze przygotowujemy scenariusze do jego testów wspólnie. W ramach pracy przed tym testem napisałem do Kamila, żeby poruszył temat ekologicznych regulacji i ich wpływu na ten samochód. I w takim skrócie myślowym po prostu napisałem w mailu do Kamila dosłownie ekogównoburza. Na zasadzie, no wiesz, o co chodzi. Jakież było moje zdziwienie, <laughs> kiedy zobaczyłem, że Kamil nie zmienił tego fragmentu i gównoburza została nagrana w teście, w filmie. I tak przez chwilę się wahałem, nie wiedziałem, co z tym zrobić. Potem uznałem, dobra, warto sprawdzić, jak to zostanie przyjęte. No i z tego, co widziałem, nie najgorzej, więc zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Zanim przejdziemy do omawiania konkursu i jego wyników, chciałem opowiedzieć, właściwie odpowiedzieć jeszcze na jedno pytanie, które ostatnio gdzieś tam wpadło do mojej skrzynki. Otóż ktoś mnie zapytał, dlaczego od jakichś 3, 4 miesięcy, właściwie 4, nagrywam wszystkie swoje filmy w tej samej bluzie.
Zapewniam Was, mam inne, ale, że tak powiem, odreagowuję. Kiedy ja nagrałem swój pierwszy test Golfa 7, byłem w takim szarym sweterku, zapinanym tak pod gardło. Po nagraniu dwóch kolejnych filmów w kolejnych tygodniach zacząłem pytać znajomych, jak im się te filmy podobają i parę osób powiedziało, no wiesz, wszystko okej, ale stary, czemu jesteś ciągle w tym samym sweterku? To był początek bardzo dziwnego rozwoju mojej garderoby przez wiele lat. Ja codziennie się zastanawiałem, który podkoszulek już był w ostatnim filmie, który sweter już został pokazany dwa razy z rzędu, które dżinsy należy schować głębiej do szafy, bo ostatnio były w takim popularnym filmie, co wszyscy go widzieli. W efekcie po kilku latach moja garderoba przypomina sklep odzieżowy, tak? Setki zbędnych tak naprawdę rzeczy. Miałem serdecznie dość przebierania się i pilnowania się i przypominania sobie, co ostatnio było i tak dalej. Więc kiedy wylądowałem tutaj, że tak powiem, w innym <laughs> życiu, w którym nie muszę nic codziennie nagrywać, to chyba trochę podświadomie postanowiłem odreagować. I wybrałem jedną bluzę i z umiłowaniem chodzę tylko w niej od kilku miesięcy. Wreszcie mogę nosić co chcę i kiedy chcę. Nie wiem, czy w tym momencie będziecie się śmiać, czy pokiwacie głową, że tak powiem, ze zrozumieniem, ale tak to właśnie jest. Dobra, ale to przejdźmy teraz do tego polskiego Car of the Year. I może dlaczego ten temat? Bo po moim podsumowaniu drugiej edycji tego konkursu w komentarzach na Facebooku, od razu puściłem post po 5 minut po ogłoszeniu wyników, na Facebooku rozgorzała dyskusja na temat właśnie tegorocznego zwycięzcy, jest nim Kia Sorento. Pomyślałem, że społeczność na YouTubie mogłaby też dobrze się bawić, dyskutując na temat zwycięzcy właśnie, ale też całej finałowej piątki, więc postanowiłem, że poruszę ten temat. Może dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli o tym konkursie, spokojnie, to dopiero jego druga edycja, więc tak, jurorów jest 21, w tym moja skromna osoba. Najpierw wybieramy top 5. W tym roku spośród 24 samochodów, gdzie kryterium jest oczywiście debiut w 2020 roku po prostu. Grono aut jest całkiem spory, więc można od razu powiedzieć, że wylądowanie w top 5 finałowym to już moim zdaniem spory sukces. W tym roku top 5 składało się z, jak wiadomo w sumie, Sorento, Yarisa, ID3, Octavii i Taycana. I podaję to od razu w kolejności od zwycięzcy, bo druga runda głosowania nam tego zwycięzcę wyłoniła już. Wyniki są znane, więc ja nie będę robił żadnej intrygi. W tym filmie pokażę, co pokażę dodatkowo. No, pokażę, jak ja głosowałem i skomentuję swoje wybory, ale też finalne wyniki. Zaczynamy.
Można było w sumie dać 20 punktów. Pełna lista nazwisk, redakcji i punktacji, kto komu ile dał punktów, również pojawi się na ekranie. W tym również moje punkty oczywiście. Więc moje punkty są następujące. 6 punktów dla Octavii. Ona nie jest ani najszybsza, ani największa, ani najtańsza, ani najdroższa, nic z tego, ale uznałem, że to właśnie ten samochód będzie miał największy wpływ na rynek, bo Octavii na drogi wyjedzie bardzo wiele, co też mówiłem w swoim teście. Octavia w wielu aspektach, ta najnowsza, przewyższa najnowszego Golfa. Można wręcz odnieść takie wrażenie, że Czesi tym razem po prostu nie zawracali sobie głowy zdaniem Niemców i zrobili tak auto, jak po prostu chcieli. I pod tym względem nowa Octavia jest jak żadna inna, wcześniejsza Octavia. Wcześniejszych wiadomo, można było odnieść czasem wrażenie, że ktoś tam pilnował, żeby przypadkiem się nie wychylała. Tak, teraz się wychyliła bardzo mocno. Nie miałem wtedy w teście do dyspozycji mocnego silnika, aby poczuć emocje. Później też nie miałem okazji niczym mocniejszym pojeździć, ale moc tego modelu tak naprawdę jest w rozsądku, a nie w emocjach, więc skoro już cała top piątka jest, albo przynajmniej próbuje być praktyczna, bo zwróćcie uwagę, że w finale nie ma ani jednego coupé, to ten aspekt praktyczności przeważył nad innymi, no bo wiadomo, Octavia jest autem praktycznym, więc de facto wybrałem takie najważniejsze moim zdaniem auto, niekoniecznie najlepsze. O najlepszych zresztą mówiłem w innym filmie, w podsumowaniu zeszłego roku, link w opisie. Po 5 punktów poleciało dla Yarisa. Uważnie obejrzałem test Kamila, sam nie jeździłem, ale przekonałem się. I ID3. To jest symbol takiej elektromobilności w WAG-u, moim zdaniem ważne auto. Sorento dostało 4 punkty, bo już tyle mi zostało z puli i w tym momencie punkty się skończyły, więc Taycan nie dostał nic. I nie powiem, nie był to przypadek, bo elektryk od Volkswagena jakby już jest jeden na liście, to jest ID3 i wystarczy. A tak poważnie, mówiłem o tym w swoim teście. W Taycanie wrażenie z jazdy są jak w fantastycznym symulatorze z mega przeciążeniami, w którym ktoś zapomniał podłączyć dźwięk. W innych autach ja ciszę lubię. W Porsche mi nie pasuje. Lista marek, którym jestem w stanie wybaczyć brak brzmienia silnika, jest bardzo długa, ale przykro mi, Porsche na niej nie ma. Nawet statki kosmiczne w Star Warsach miały dźwięk, tak? A latały w próżnię. No. Na Ziemi ten dźwięk przy niektórych markach jest potrzebny. No ale inni jurorzy mieli inne zdanie, w wyniku czego kolejność ostatecznie była inna niż ta, którą ja teraz przedstawiłem, więc w dalszej części filmu spróbuję to wyjaśnić, dlaczego zwyciężyło Sorento. Jakim cudem Kia wygrała z Porsche. Zacznijmy od tego, że może nie każdy juror dał oczywiście Sorento najwięcej punktów, ja nie. Niektórzy jurorzy dali jednak temu autu aż 10 punktów z 20 możliwych, co mocno wysunęło go na prowadzenie. Dlaczego tak?
Ja o tym sam mówiłem w swoim filmie. Dużo auta za rozsądną kasę. Hybryda z turbodoładowanym silnikiem, świetne wykończenie, ale też fajne, niespodziewane gadżety, tak? Wszyscy jesteśmy trochę gadżeciarzami, pokazywanie widoku z lusterek na ekranie, wiecie, o czym mówię. Jest takim bajerem, który no, w Mercedesie klasie S na przykład zostałby potraktowany jako oczywistość, bo przecież płacimy za nią kupę hajsu, ale w klasie S, z tego co wiem, tego nie ma. Znaczy, martwa strona jest oczywiście monitorowana, ale ostrzeżenie nadchodzi tam między innymi z oświetlenia ambientowego, ale obrazu z lusterek na ekranie nie widzimy. A w Sorento widzimy. I nie kosztuje kupę hajsu, tak? I to robi na nas, gadżeciarzach rozsądnych, odpowiednie wrażenie. Co do rozsądku, rok temu też wygrała <laughs> Kia z modelem XCeed, czyli z crossoverem. Tym razem wygrało Sorento SUV, czyli głosy jurorów idą tak rozsądnie za trendami na rynku. Nie wiem, co wydarzy się za rok, bo jak znowu wygra Kia, to może prośba do Kia, nie prezentujcie w tym roku żadnego przeboju, bo teorie spiskowe nie dadzą nam <laughs> żyć. Drugie miejsce. Drugie miejsce Yaris. Ja sam umieściłem ten model wysoko, więc ja z tym miejscem akurat Yarisa nie będę dyskutował, choć moim zdaniem trzeba pamiętać, że najnowszy model Yarisa już nie jest tym Yarisem, którego znamy sprzed paru lat. On kiedyś był jakby kreowany jako takie małe auto, ale jednak dla rodziny, bo jednak był pojemny. Musiał udawać kogoś, kim do końca nie był. Dzisiejszy Yaris już jest zupełnie inny. Jest to takie cool, fancy auto, o wiele lepiej wyciszone, wykończone, ale już nic nie udaje. Nie jest dla rodziny. On jest mniejszy i to w sumie dobrze wyszło jego sylwetce. ID3 wylądował na miejscu 3. Czy przypadek, czy nie, zobaczymy za rok z ID4. I jak wspominałem w swoim podsumowaniu, nie jest to auto bez wad, ale trzeba docenić jego znaczenie dla rynku i dla samego Volkswagena. Abstrahując już od polityki nawet, to jest po prostu bardzo dobry elektryk na miasto i w sumie, jak pokazuje zasięg w tych droższych wersjach, nie tylko na miasto. Octavia w ogólnym rozrachunku wylądowała poza pudłem. Na większości jurorów ten postęp nie zrobił jakiegoś wielkiego wrażenia. Zabrakło czegoś ekstra, jakiegoś takiego gadżetu, bajeru, faktora zwycięzcy może, nie? Może dlatego, że Octavia ma to wszystko, co znamy i tak z koncernu Volkswagena, niczym nie zaskoczyła. Rozumiem, szanuję taką opinię też. No i wreszcie Taycan, tak? Wylądował na ostatnim miejscu, z tym, z czym się zgadzam. O powodach już mówiłem, co nie zmienia faktu, że to sportowy i technologiczny majstersztyk. W ogóle cała piątka jest tak naprawdę, to jest piątka zwycięzców, więc to jest takie szeregowanie wewnątrz zwycięzców nie tak bardzo istotne.
Zwróćcie uwagę na demokratyczność naszych wyborów tej całej piątki. No może poza Taycanem, tak, który jest najdroższy, ale pozostała czwórka to są samochody, które bez problemu spotkamy niedługo na ulicach i to też moim zdaniem warte podkreślenie zjawisko, tak, że my jeździmy samochodami testowymi nieraz za milion, a potrafimy docenić samochody, które kosztują 10 razy mniej. No i co, no nie będę się rozgadywał. Na koniec zapraszam Was do komentowania. Za chwilę zobaczycie oceny wszystkich jurorów, ale wcześniej mam dla Was jeszcze komunikat specjalny i tak zgadliście. Mubi. Dokładnie to Audi Q7 3.0 TDI, które widzicie teraz na ekranie. To auto wygra jedna z osób, która w zeszłym roku między styczniem a czerwcem kupiła polisę dzięki porównywarce Mubi i do 10 czerwca tego roku przedłuży ją na Mubi. Kwalifikujesz się? Link konkursowy znajdziesz w opisie. Zrób kalkulację, przedłuż swoją polisę na Mubi i trzymam kciuki, abyś to Ty wygrał ten samochód. A jeśli jeszcze nie kupowałeś w Mubi, nie martw się, będą kolejne konkursy. Kup teraz tanio polisę na mubi.pl łamane przez Zachar i odbierz swoje 150 zł cashback, a nagroda następnego konkursu być może będzie Twoja. Linki w opisie. Zapraszam i już pokazuję teraz obiecaną punktację, która dała takie, a nie inne wyniki. Na liście znajdziecie z pewnością wiele znanych Wam nazwisk. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych takich oto krótkich, a może i dłuższych innym razem vlogów. Cześć!